Co było pierwsze? Niebo czy piekło? W uniwersum Darksiders odpowiedź jest prostsza. Był Stwórca i jego kreacja. Seria ta mocno inspirowana Apokalipsą Świętego Jana daje nam przyjemność wcielenia się w samych jeźdźców Apokalipsy. Zanim jednak czterej jeźdźcy wyruszą na ziemię, musimy zrozumieć ich genezę. Skąd wzięła się ta wszechmocna kreacja? Kim jest tajemniczy Stwórca? I dlaczego to spalona rada dzierży władzę nad przeznaczeniem? Ja jestem Ajekrunner, a w tym materiale przybliżę wam historię pierwszego i najmłodszego z jeźdźców Apokalipsy – Wojny. Na początku istniał Stwórca, który ukształtował kreację, wszechświat, w którym rozgrywa się historia Darksiders. Następnie powołał do życia dwie rasy i ich królestwa, aniołów w niebie i demony w piekle.
Since the dawn of time, the armies of heaven and hell have waged an endless war.
Od początku swego istnienia obie frakcje prowadziły ze sobą zażarty bój. Nad tą wieczną wojną pieczę sprawowała Rada Spopielonych, której misją, rzekomo nadaną przez samego Stwórcę, było utrzymanie balansu w kreacji.
Born to the conflict was the Troubled Council, an entity to preserve order and balance. It held and great power.
W międzyczasie narodziła się trzecia rasa, Nefalemowie.
Cursed union of angel and demon.
Byli to potomkowie połączonych królestw nieba i piekła.
Nephilim, cursed union of angel and demon.
Jedna z najbardziej dzikich, potężnych i wojowniczych ras w całej kreacji.
The Nephilim had countless warriors, and dormant ash.
Ich ambicja i chęć podbicia wszechświata doprowadziły jednak do niemal całkowitej anihilacji z rąk własnych braci.
But four amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil the balance.
Czterech najpotężniejszych Nefalemów zostało wybranych przez Radę Spopielonych, pobłogosławionych i mianowanych jej egzekutorami, a ich zadaniem stało się utrzymanie równowagi.
And so a truce was made. The four would serve the council in exchange for unimaginable power. Thus were the dreaded horsemen born.
Tak powstali jeźdźcy Apokalipsy, a ich pierwszą misją było powstrzymanie i ostateczne zniszczenie Nefalemów.
And the riders' first task was to purge their own brethren from creation, to annihilate the Nephilim. The first humans emerged.
Pośród tej zawieruchy na scenę wkroczyli pierwsi ludzie, tworząc trzecie królestwo.
The council foretold that these weak but cunning creatures would someday be in time.
Z rozkazu Rady Spopielonych niebo i piekło zawarły rozejm i ustanowiono pakt.
Heaven and hell came to honor the council and its laws, for none were beyond this was bound by seven seals to be broken at the appointed time, when man's kingdom stood ready for an end war.
Został on zabezpieczony 7 pieczęciami, które miały zostać złamane dopiero wtedy, gdy królestwo ludzi osiągnie siłę pozwalającą im stanąć do walki w wojnie ostatecznej na równi z piekłem i niebem.
A battle that would bring balance and determine the ultimate fate.
I po tym szybkim wstępie docieramy do fabuły pierwszej części Darksiders. Na ziemi niespodziewanie pojawiają się demony i aniołowie, rozpoczynając bitwę, a w samym środku chaosu ląduje pierwszy jeździec Apokalipsy – Wojna. Wszystko wskazuje na to, że dzień sądu się rozpoczął, lecz z upływem czasu wojna zaczyna tracić swoją moc. Na swojej drodze spotyka anioła Abaddona, przywódcę piekielnej straży, który jest zaskoczony widokiem jeźdźca. Wydaje się, że ma on związek ze złamaniem pieczęci, lecz nim dowiadujemy się czegoś więcej, Abaddon zostaje złapany i zmiażdżony przez Stragę, generała piekielnych sił. Po niezwykle wyczerpującym starciu wojna także pada pokonany.
Rada Spopielonych wskrzesza jeźdźca Apokalipsy. Oskarża go o rozpoczęcie wojny ostatecznej i spisek z niszczycielem. Skazuje go na 100-letnie więzienie w otchłani. Po 100 latach Wojna odrzuca te oskarżenia i pragnie za wszelką cenę oczyścić swoje imię oraz odszukać prawdę. Rada zezwala mu na powrót na ziemię, lecz zmusza go do przyjęcia obserwatora, którego zadaniem jest zagwarantowanie jego lojalności. Wyposażony w swój miecz pożeracza chaosu, Wojna wyrusza na ziemię. Pierwszym celem wojny jest odnalezienie Vulgrima, demonicznego odrzutka, który może pomóc mu odkryć prawdę. Vulgrim wskazuje mu wieżę, w której jeździec odnajdzie odpowiedzi na swoje pytania, lecz uprzedza, że jest ona silnie strzeżona. Niczym rasowy handlarz za kolejną opłatą informuje Wojnę, że pomocy może udzielić mu zapieczętowany demon, Samael. Następnie wręcza mu pradawny róg Zew Ziemi, który ma pomóc Wojnie obudzić i otworzyć pradawne bramy blokujące mu drogę. Wie, że jest to inwestycja, która mu na pewno się zwróci. Gdy Wojna dociera do miejsca uwięzienia Samaela, spotyka jego strażnika, generała upiorów. Generał pozostał tu na rozkaz niszczyciela, który spodziewał się, że jeździec zmierza w jego stronę. Po pokonaniu strażnika Wojna uwalnia Samaela i informuje go, że pragnie zapolować na niszczyciela. Samael obiecuje pomóc jeźdźcowi dostać się do wieży niszczyciela, ale musi pokonać 4 wybrańców i dostarczyć mu ich bijące serca. Pierwszy z nich, Tiamat, królowa nietoperzy, rezyduje w katedrze Zmierzchu. Aby ułatwić to zadanie, Samael obdarza Wojnę cienistymi skrzydłami, które pozwalają mu na swobodne szybowanie. Pauza dla jeźdźca. Zanim Wojna wyruszy na polowanie, szybka prośba, jeżeli ten materiał Wam się podoba, zostawcie łapkę w górze, komentarz, dajcie suba z dzwoneczkiem i bądźcie na bieżąco z nowymi filmikami. Pamiętajcie, każda taka interakcja daje mi ogromną motywację do dalszej pracy. I lecimy. Podczas wędrówki do katedry Zmierzchu Wojna natrafia na patrol aniołów dowodzonych przez Uriel. Najwyraźniej poszukują oni jeźdźca Apokalipsy. Wojna, nie mając ochoty na konfrontację, przejmuje ich gryfa. Przy pomocy wierzchowca przebija się przez zastępy aniołów, docierając w końcu do katedry Zmierzchu. Tam natychmiast zostaje zaatakowany przez Tiamat. W wyniku napaści Wojna zostaje zrzucony ze swojego wierzchowca, a wybraniec niszczyciela rozpoczyna walkę z samym gryfem. Po pokonaniu zastępu demonów i rozwiązaniu wszystkich zagadek w środku katedry Zmierzchu, Wojna dociera na jej szczyt, by stanąć do walki z Tiamat. Wielki nietoperz zdążył już poradzić sobie z gryfem i zastanawia się, czy jeździec przybył do niego jako kat na polecenie rady, czy może samego Samaela. Tiamat próbuje przekupić Wojnę, lecz jej się to nie udaje. Rozpoczynają walkę.
Pokonana usiłuje po raz ostatni przekonać jeźdźca, lecz nie jest w stanie zaoferować mu tego, czego pragnie wojna. Przywrócenia równowagi. Zgodnie z paktem, wojna wyrywa z jej klatki jeszcze bijące serce. Aby powrócić do Samaela, wojna musi ponownie pokonać morze lawy. Bez latającego gryfa byłoby to jednak niemożliwe. Rozwiązanie tego problemu proponuje Vulgrim, który w zamian za wgląd w serce Tiamat udostępnia wojnie wężowe tunele do szybkiego przemieszczania się po spustoszonej ziemi. Wojna oddaje serce Samaelowi, który natychmiast wysyła go na polowanie na kolejnego wybrańca, żałobnicę.
The second guardian, the Graver, lives in tunnels beneath this place.
Ta potężna istota porusza się w tunelach pod ziemią.
But first there is an obstacle.
Samael uprzedza jeźdźca, że na drodze do niej może trafić na przeszkodę w postaci Ulthane'a, jednego z pradawnych.
Ulthane, one of the old ones.
Co więcej, wyjawia wojnie, że Rada Spopielonych rozkazała obserwatorowi ograniczać jego prawdziwą moc w celu kontroli.
Focus your anger.
Dzięki pomocy Samaela wojna odzyskuje część swoich utraconych zdolności, wykorzystując wściekłość i siłę woli, by odblokować swoją niszczycielską formę.
A great rage stirs within you, clawing. One would stand alone.
Siewcę chaosu. Zgodnie z zapowiedzią Samaela, wojna trafia na Ulthane'a, zwanego również Czarnym Młotem. Ulthane, który najwyraźniej nie rozpoznaje jeźdźca apokalipsy, próbuje dowiedzieć się, czego ten szuka w tych rejonach. Kiedy wojna oznajmia, że poszukuje właśnie Czarnego Młota, dochodzi do pojedynku. Walka zostaje jednak przerwana przez patrol Uriel i jej pogromców piekieł. Pojedynek między dwoma wojownikami natychmiast zamienia się w zawody. Kto z nich zdoła upolować więcej aniołów? Zawody w polowaniu na anielskie gołębie wygrywa wojna, powalając przy tym Uriel, którą następnie zabierają jej ludzie. Mimo to Ulthane wciąż nie ufa, czy wojna jest prawdziwym jeźdźcem apokalipsy. Oferuje jednak pomoc. Jeśli wojna naprawdę chce dostać się do legowiska żałobnicy, on pomoże mu tam dotrzeć. Stawia jeden warunek. Jeśli wojnie uda się zabić żałobnicę, Ulthane zostanie przekonany o jego tożsamości. W podziemiach wojna natychmiast trafia na żałobnicę. W przeciwieństwie do Tiamat, ona nie jest chętna do rozmowy i natychmiast rzuca się na jeźdźca. Wojnie udaje się ją wściec, lecz wybraniec ucieka w głąb tuneli, zmuszając go do pościgu. Podczas poszukiwań żałobnica sama powraca, by zmierzyć się z intruzem. W jej pokonaniu pomaga wojnie podwozie wagonu pozostawione w tym miejscu. Wojna wykorzystuje je, aby ogłuszyć wybrańca, a następnie pozbawia go serca. Z tym trofeum jeździec ponownie wraca do Samaela po kolejne informacje.
Zanim jednak wyruszy do Samaela, Wojna postanawia ponownie porozmawiać z Ulthane'em, który teraz w pełni akceptuje go jako prawdziwego jeźdźca apokalipsy. Wojna pragnie wiedzieć, dlaczego pradawny ukrywa się na ziemi pod pseudonimem Czarnego Młota i jaka jest jego rola w całej tej historii. Ulthane wymiguje się jednak odpowiedzi, dając Wojnie wyjątkowy prezent. Pistolet, rewolwer, łaska. Jest to potężna broń należąca do kolejnego jeźdźca apokalipsy, Waśni. U Samaela Wojna dowiaduje się, dlaczego Uriel poluje na niego z taką zaciekłością. Anielica nie tylko wielbiła Abaddona jako swojego generała, ale mogła również żywić do niego bardziej osobiste uczucia. Zatem nie cofnie się przed niczym, by ukarać winnego zniknięcia Abaddona. Wojna, świadomy tego, kto faktycznie pokonał anioła, pragnie zmierzyć się ze Stragą. Zanim to jednak nastąpi, musi pokonać Styksa, króla starodawnych czerwi, ukrywającego się na prochowisku. Jeździec zostaje ostrzeżony, że demony postanowiły pojmać zarówno czerwie, jak i króla, by wykorzystać ich na arenie dla własnej rozrywki. Po pokonaniu pustynnej strefy prochowiska, w której czerwie atakują każdego, kto odważy się wejść na piasek, Wojna dociera na teren opanowany przez demony. Jeździec toruje sobie drogę, przecinając zastępy wrogów swoim mieczem, aż w końcu trafia na arenę, o której wspominał Samael. Tam również i on zostaje zmuszony do walki w pojedynkach z kolejnymi hordami demonów. Po przebiciu się przez słabsze jednostki, Wojna staje naprzeciw czempiona areny, dosiadającego płonącego ogiera. Wojna strąca wojownika z grzbietu, a następnie go wykańcza. Mimo to jego rumak kontynuuje atak na jeźdźca apokalipsy. Okazuje się, że jest to zaginiony koń wojny, Pożoga. Wojna sprzeciwia się rozkazowi obserwatora, który nakazuje mu zabić nieposłuszonego konia. Jeździec staje nieuzbrojony naprzeciw rozpędzonego ogiera. Koń rozpoznaje w nim swojego dawnego sprzymierzeńca i ponownie staje u jego boku, by razem zmierzyć się z hordami demonów. Z pomocą pożogi Wojna w końcu może przeciwstawić się ogromnym czerwiom. Najpierw pokonuje jednego z nich tuż po opuszczeniu areny, a następnie, kierując się w głąb bazy demonów, trafia na uwięzionego króla czerwi, Styksa. Chaos wywołany walką wojny z pilnującymi go demonami pozwala królowi na uwolnienie się. Wojna staje teraz naprzeciw trzeciego wybrańca. Wyczerpujący pojedynek jeźdźcy kończy, wskakując w paszczę króla czerwi i wyrywając jego serce od wewnątrz. Z tym samym definitywnie kończąc jego żywot.
Z kolejnym sercem Wojna ponownie wraca do Samaela. Dowiaduje się od niego, że ostatni wybraniec ukrywa się w rejonie za prochowiskiem. Jest to Silitia, pajęcza matka, która kolekcjonuje swoje ofiary w kokonach, pozostawiając je sobie na później. Słynie również z wyciągania z nich informacji. Wojna, ciekaw tego, co Silitia mogłaby powiedzieć na temat samego Samaela, celowo rozzłaszcza demona, a następnie wyrusza do zasnuonego pajęczynami legowiska pajęczej królowej. Zgodnie z zapowiedzią, to nie Wojna znalazł pajęczy ród, lecz pająki jako pierwsze dopadły jeźdźca apokalipsy. Atakują go i zamykają w kokonie, we własnym legowisku, w żelaznym sklepieniu. Po splądrowaniu i pokonaniu czterech strażniczych pająków w sieciach, Wojna może w końcu stanąć naprzeciw ich matce, Siliti. Pajęcza matka wita jeźdźca apokalipsy, popisując się swoją wiedzą. Wie, że zdążył już pokonać trzech wybrańców i dostarczyć ich serca Samaelowi. Dzieli się też kluczową informacją. Wybrańcy zostali stworzeni nie po to, by strzec wieży niszczyciela, ale by uniemożliwić powrót Samaela. Mimo odsłonięcia nowych kart, Wojna przybył tu z jednym celem – zdobyć serce ostatniego wybrańca. I zamierza to zrobić. Pokonuje królową pająków, nabijając ją na wystającą skałę, a następnie z unieruchomionego ciała wyrywa ostatnie serce potrzebne Samaelowi. Wojna wyjawia Samaelowi, że wie o jego kłamstwie. Wybrańcy, na których polował, strzegli w rzeczywistości jego więzienia, a nie wieży. Dla Samaela nie ma to jednak znaczenia. Obiecał mu dotarcie do wieży i ma zamiaru dotrzymać obietnicy. Z ostatnim sercem Samael odzyskuje pełnię swoich sił i próbuje zastraszyć Wojnę swoim wywodem. Okazuje się jednak honorowym demonem i wypełnia obietnicę, otwierając portal do wieży niszczyciela. Przed wejściem do portalu Wojna zadaje demonowi ostatnie pytanie. Dlaczego rzucił niszczycielowi wyzwanie? Samael unika odpowiedzi, informując go, że jeździec dowie się wszystkiego wewnątrz wieży. W środku wieży Wojna trafia na Azraela, anioła śmierci, który obawiał się, że jeździec przebił po jego życie. Dowiadując się, że Wojna ma inny cel, Azrael prosi go o pomoc w zamknięciu bramy do studni dusz. To właśnie z niej niszczyciel czerpie swoją moc. Wojna wie, że anioł śmierci ma pełną kontrolę nad studnią. Bez jego woli wrota ani drgną. Azrael nie miał jednak wyboru, ponieważ poległ w walce ze Stragą i został zmuszony do otwarcia wrót. Wojna proponuje układ. Pomoże w zamknięciu studni dusz, jeśli Azrael pomoże mu stanąć naprzeciw demonicznemu generałowi.
Podczas pokonywania kolejnych strażników podtrzymujących otwarcie bram do studni dusz, Azrael zaczął wyjawiać wojnie ukrytą prawdę. Cały spisek związany ze zniszczeniem pieczęci i rozpoczęciem wojny ostatecznej został zaplanowany przez samego Abaddona. Plan Abaddona zakładał zniszczenie wszystkich pieczęci poza tą ostatnią. Chciał w ten sposób zmusić piekło do wysłania swoich wybrańców, aby obwieścili zasady wojny. W tym właśnie momencie wszystkie siły niebios miały zaatakować zebranych dowódców piekieł, miażdżąc siły mroku, zanim wybuchłaby oficjalna wojna ostateczna. Nie obchodziło go, że królestwo ludzi nie jest przygotowane i zostanie unicestwione. Gniew Rady Spopielonych miał uspokoić, udowadniając, że pieczęcie są nienaruszone, a piekło złamało prastary pakt. Pieczęcie miały zostać ponownie wykute przez Ulteina, który również dostarczył miecz Armagedonu, niezbędny do ich zniszczenia. Byłoby to niebiańskie słowo przeciwko słowu piekielnemu. Abaddon złamał wszystkie pieczęcie, oprócz jednej, aby nie wplątywać w to wszystko jeźdźców apokalipsy. Fakt, że Azrael współpracował z Abaddonem w spisku, o który Wojna został oskarżony, rozwścieczył jeźdźca. Jednak to, że anioł przyznał się do zdrady, a Wojna potrzebował jego pomocy, by dostać się do Stragi, sprawiło, że postanowił mu odpuścić. Wojna wyrusza na pokonanie ostatniego strażnika. Po jego wyeliminowaniu Azrael otwiera przejście prowadzące do generała piekieł. Anioł uprzedza, że Straga jest połączony z wieżą. W momencie jego śmierci konstrukcja zacznie się zawalać, pozostawiając Wojnę w śmiertelnym potrzasku. Jeździec może jednak liczyć na pomoc Azraela w tej kryzysowej sytuacji. Wojna udaje się w głąb wieży, by w końcu pokonać generała piekieł. Staje naprzeciw na wpół oślepionego demona Stragi, który pamięta, że Wojna był słabszy podczas ich ostatniej potyczki. Mimo to w dalszym ciągu jest przekonany, że jeździec nie ma szans na przeżycie w tym pojedynku. Zacięty bój kończy się, gdy Wojna teleportuje się do paszczy demona i wykańcza go od środka niczym Styksa. Gdy ciało Stragi upada, zgodnie z obietnicą pojawia się Azrael, który otwiera portal, pozwalając Wojnie uciec z walającej się wieży. Wojna zostaje przeniesiony do Edenu, rajskiego ogrodu stworzonego przez aniołów dla ludzi. Niestety podczas wojny z Nefilimami ogród został doszczętnie zniszczony i nie nadawał się już do życia. W rezultacie ludzkość przeniesiono na ziemię, a Eden ukrył sam Azrael.
Anioł wyjawia, że po porażce ze Stragą Abaddon nie umarł. Ledwo żywy trafił właśnie do niego, a Azrael przeniósł go do Edenu dla bezpieczeństwa. W Edenie znajduje się legendarne drzewo poznania, które czeka na śmiałków pragnących poznać swoje przeznaczenie. Po przybyciu do Edenu Abaddon skorzystał z tej możliwości. Azrael nie wie, czego dowiedział się przywódca pogromców piekieł, lecz sugeruje, że jeśli Wojna pragnie powstrzymać niszczyciela, również musi skorzystać z daru wiedzy drzewa. Eden jako twór aniołów nie pozwala na wejście demonom, dlatego też obserwator został zmuszony puścić swojego więźnia samego. Zanim jednak Wojna wyruszył, obserwator przypomniał mu, kto trzyma na nim smycz i ostrzegł, by nie próbował żadnych sztuczek. Wojna dociera do drzewa poznania. W trakcie wizji dowiaduje się wszystkiego, co miało związek z jego przywołaniem na ziemię. Okazuje się, że Abaddon podczas swojej wizyty przy drzewie spotkał zakrytą w cieniu demonicę. Była ona świadoma całego spisku, jaki Abaddon uknął, by pozbyć się demonów. Demonica wykorzystała jego nieświadomość, dzięki czemu piekło zwyciężyło. Abaddon został pokonany. Miał do wyboru powrócić przed oblicze Rady i zostać skazanym, albo dołączyć do Armii Mroku i przywdziać rolę niszczyciela. Ostatecznie przyłączył się do demonów. W kolejnej części wizji Wojna widzi, że nie tylko władcy piekieł wiedzieli o zdradzie Abaddona. Sama Rada Spopielonych również była świadoma podejrzanych działań anioła. Nie posiadając jednak twardych dowodów, nie byli w stanie go oficjalnie oskarżyć. Obawiając się, że taka sytuacja może wywołać bunt i obalenie Rady, postanawiają działać. Nie mogli wysłać wszystkich jeźdźców, ponieważ zdawali sobie sprawę, że dla nich nie byłaby to sprawiedliwość, lecz zwyczajny mord. Postanawiają więc wysłać tylko jednego, tego, którym najłatwiej manipulować. W ostatniej części wizji Wojna widzi, jak niszczyciel atakuje niebiosa, ukrywając tam ostatnią pieczęć. W trakcie tej walki Wojna ginie, zabity przez samego obserwatora. W wizji jeźdźcowi ujawnia się również potężny miecz. Po jej zakończeniu Wojna budzi się pod drzewem, trzymając w dłoni samą rękojeść owego miecza. Po przybyciu do Azraela jeździec relacjonuje mu swoją wizję i zwraca uwagę na charakterystyczny miecz, którego rękojeść zdobył. Anioł Śmierci ujawnia, że jest to legendarny miecz Armagedonu, Jedyne ostrze zdolne do zniszczenia pieczęci. I to właśnie ono zostało wykorzystane w ich spisku. Abaddon rozkazał Ulthainowi zniszczyć miecz. Jego odłamki anioł ukrył na ziemi w krainie cieni. Jeśli Wojna chce przeciwstawić się niszczycielowi, musi najpierw zebrać te odłamki, a następnie udać się do Ulthaina, aby ten ponownie wykuł ostrze Armagedonu. Podczas poszukiwania odłamków Wojna ponownie spotyka Uriel, która wciąż na niego poluje.
This is no ambush, Horseman.
Tym razem jednak nie przybyła z obstawą, lecz postanawia wyzwać Wojnę na pojedynek Nex Sacramentum.
I am alone. I, Uriel the Hellguard, champion of the White City, call you, Horseman, to Nex Sacramentum.
Przysięgę śmierci. Święty rytuał, w którym dwie istoty przysięgają sobie, że jedna z nich zabije drugą.
This law as well?
Wojna akceptuje warunki i rozpoczyna pojedynek, w którym na ostatecznie górą jest jeździec. Mimo zwycięstwa nie zabija anielicy, nawet wtedy, gdy rozkazuje mu to zrobić obserwator. Wojna oświadcza, że to on zadecyduje, kiedy zabije Uriel.
Swore an oath to me.
Najpierw chce jej przekazać straszną prawdę. Jej ukochany Abaddon przemienił się w niszczyciela i właśnie atakuje bramy piekieł. Puszcza anielicę wolno, wspominając, że wkrótce będą musieli wypełnić przysięgę śmierci. Po zebraniu wszystkich części ostrza Armagedonu, Wojna udaje się do Ulthaina. Ostrze zostaje ponownie wykute w momencie, gdy anioły rozpoczynają obronę swojej krainy. Wojna, otrzymawszy ostrze, natychmiast udaje się do Azraela, by ten po raz ostatni mu służył i pomógł mu dostać się pod bramy niebios. Tam jeździec staje naprzeciw wielkiego smoka, niszczyciela. Demon ukazuje Wojnie pokonaną anielicę Uriel i mówi, że pomyliła go z kimś, kogo kochała, choć podejrzewa, że on również ją kochał. Niszczyciel proponuje Wojnie przejście na swoją stronę, używając tych samych słów, które zostały skierowane do niego przez demonicę w cieniu. Wojna, nie zamierzając postąpić jak tchórzliwy anioł, przeciwstawia się niszczycielowi. Wojnie udaje się osłabić smoczą postać niszczyciela na tyle, że Abaddon musi ją porzucić, stając naprzeciw jeźdźca swojej formie upadłego anioła. W tej postaci Abaddon również nie jest w stanie pokonać Wojny. Jeździec pozbawia upadłego anioła jego skrzydeł i na oczach Uriel definitywnie kończy jego żywot. Z ciała Abaddona wypada ostatnia pieczęć. Wojna podnosi ją, lecz w tym momencie obserwator go obezwładnia, udowadniając, że Rada Spopielonych od samego początku planowała zdradzić jeźdźca. Uriel również chciała pomóc Wojnie, lecz obserwator posługuje się mocą zdolną powalić anioła na ziemię.
Obserwator zabiera ostatnią pieczęć, zanim Wojna zdoła zakończyć misję i oczyścić swoje imię. Po czym oznajmia, że zamierza ponownie zamknąć jeźdźca w klatce, z której wyszedł. Wojna wstaje i śmieje się demonowi prosto w twarz. Wtem Uriel przeszywa Wojnę ostrzem Armagedonu, zabijając go i tym samym wypełniając Next Sakramentum. Następnie Uriel natychmiast rzuca się na obserwatora, celując legendarnym mieczem nie w niego, lecz w pieczęć, która zostaje złamana. To powoduje wezwanie jeźdźców apokalipsy i wskrzeszenie samego Wojny, pełni sił. Jako oficjalnie wezwany, jeździec nie jest już kontrolowany przez obserwatora, dzięki czemu może się go bez problemu pozbyć. Uriel ostrzega, że teraz Wojna będzie ścigany przez Białe Miasto, demony oraz samą Radę. Pytanie brzmi, czy stanie do tej wojny ze wszystkim sam? Wojna odwraca się, ukazując zniszczoną ostatnią pieczęć, a w oddali widać trzy światła spadające z nieba, zapowiadające pojawienie się reszty jeźdźców apokalipsy. Historia wojny na ziemi dobiegła końca, ale opowieść o apokalipsie dopiero się rozpoczyna.
Wage this war alone?
Wojna i pozostali jeźdźcy są wolni, a ich wspólnym celem jest zemsta na Radzie Spopielonych i odbudowa równowagi. Zakończenie Darksiders 1 to nie koniec, to początek prawdziwej wojny. Apokalipsa dopiero się zaczyna. Jeśli historia wojny i całe uniwersum Darksiders wciągnęło was tak jak mnie, to nie zapomnijcie o standardowej procedurze. Zostawcie łapkę w górze pod filmem, dajcie suba z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych materiałów i zostawcie komentarz. Dajcie znać, który wybraniec jest waszym ulubionym. A jeżeli interesują was historie innych kultowych gier, zapraszam na kanał, znajdziecie tam już materiały o fabule takich serii jak chociażby Devil May Cry czy Resident Evil. Ja jestem Ajekrunner i do usłyszenia następnym razem.